Żyję. Jeszcze żyję. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu listopadowym. Vlog październikowy przepadł, nie udało się zrobić nic, nagrać. Także witam po długiej, długiej przerwie. Ten vlog nagrywam drugi raz. Był już on cały nagrany przed chwilą. Nagadałam się, ale zapomniałam włączyć mikrofonu i owszem, vlog się nagrał, ale bez głosu, także nagrywam drugi raz. Może już będzie teraz ten drugi raz trochę bardziej taki konkretniejszy, bo jednak po tak długiej przerwie nagrywanie to jest nie lada wyzwanie, przynajmniej dla mnie. Tak naprawdę ja nie mam tutaj co wiele Wam pokazać, ponieważ dopadł mnie straszny kryzys twórczy. Niemoc twórcza dopadła mnie z pewnych przyczyn i, i dużo nie mam do pokazania. Coś tam dziergałam i to, co udziergałam, wyszydełkowałam, to Wam pokażę. Może tak po kolei chronologicznie, jeszcze we wrześniu zrobiłam coś malutkiego, powiem nieskromnie, pięknego i słodkiego dla znajomego, ale tu Wam pokażę dogrywkę, którą zrobiłam we wrześniu, bo tą rzecz musiałam oddać i wtedy w tamtym czasie nagrałam taką nagrywkę i ją tu teraz Wam opublikuję i powiem, o co chodzi.
Teraz pokażę Wam słodki do przesady komplecik, który ostatnio robiłam dla naszego znajomego. Poprosił mnie, bo się dzidzia w rodzinie urodziła i, i oto jest taki komplecik. I chciałam po prostu opowiedzieć, z czego zrobiłam, jak możecie ewentualnie wzorować się na tym, jakich włóczek użyłam, bo bardzo często dostaję zapytania właśnie, jakich użyć włóczek dla noworodków, dla niemowlaczków, żeby były delikatne, nie gryzące oczywiście. I ja zrobiłam ten komplecik, jak to dziewiarki lubią mówić, z głowy, czyli z niczego, <laughs> bez wzoru. Nie korzystałam z żadnych wzorów, no może z, ze swojego wzoru korzystałam. Na podstawie robiłam czapki wzorem tkanym, którą znajdziecie też na moim kanale i postaram się gdzieś może gdzieś tutaj wkleić miniaturkę, jak wygląda miniaturka do tego wideo tutorialu. I już Wam mówię, z czego robiłam. Najpierw może. Jest to włóczka Drops Baby Merino.
Włóczka znana, jest ona dostępna w moim sklepie. Jest to sto procent wełna merynosowa Superwash, czyli możecie ją prać w pralce w maksymalnie czterdziestu stopniach. Ja użyłam dwóch kolorów, chociaż myślę, że na taki komplecik malutki wystarczyłby jeden motek. Zaraz pokażę, ile mi zostało z tych kolorów. Różowego więcej, szarego troszkę mniej. Kolor szary to kolor... Ojejku. W pokrzywy! Dobra, udało się bez uszczerbku na zdrowiu, chociaż no pokrzywy są ponoć zdrowe. Szary kolor to jest dwadzieścia dwa. Natomiast ten kolor taki zgaszony różowy, taki róż wpadający w szary, w, w taki, no zgaszony róż taki, to jest kolor pięćdziesiąt cztery. Drops Baby Merino. Znajdziecie ją we włóczkach merynosowych i ja bardzo polecam dla dzieci, bo jest naprawdę niegryząca, cieplutka, delikatna, niepuszysta, więc nic tam nie będzie łaskotać, nic nie będzie drażnić dziecka. No i można prać w pralce, to przy małych dzieciach jest super. Tyle zostało mi z całych napoczętych motków, także spokojnie starczy jeszcze raz na taki komplecik. Robiłam to szydełkiem dwa i pół milimetra Clover Amur. Przerzucam się na kla-, na amurki dwa i pół milimetra. I tutaj zrobiłam na podstawie tego mojego filmu, rozpoczęłam dokładnie tak samo jak w moim filmie. Yy, z łóżka zrobiłam również na podstawie tego samego filmu. Robiłam do piątego rzędu poszerzanie, a dalej prosto kilka rzędów. No jedynie tutaj trzeba pokombinować z tą sprawą. Natomiast czy powsta-, pewnie byście chcieli, żeby powstał taki wideo tutorial. Może kiedyś. Butki to są no, takie kombinacje z butkami, ponieważ takie malizny ciężko robić, ale czy powstanie taki tutorial, nie wiem, bo <laughs> ciężko z, z czasem i może naprawdę być ciężko i krucho z czasem. Zrobiłam tutaj taką, jako prezent, taką informację, że jest to wełna merynosowa, prać w pralce maksymalnie czterdzieści stopni. No, wygląda to słodko, jest bardzo delikatne, bardzo praktyczne ze względu na te tutaj mm, zawiązywanie pod szyjką. I chciałam Wam pokazać taki fajny, słodziutki, malutki komplecik.
O co chodzi.
Także to się działo jeszcze we wrześniu. Taką, taki piękny komplecik zrobiłam. Tak jak powiedziałam, nie wiem kiedy powstanie, może kiedyś powstanie taka robótka. Dużo pracy wbrew pozorom przy tym jest, ale no naprawdę słodko i pięknie to wygląda. Nie pamiętam tylko, czy pokazałam, ile mi zostało z motka włóczki Drops Baby Merino. Z różowego motka taki, taka końcóweczka, z szarego no bity, no ponad pół motka, bite ponad pół motka. Myślę, że spokojnie jeszcze na czapeczkę dla mojej córci starczy. I tak, tak to wygląda to, co jeszcze się działo we wrześniu. Chyba na początku października rozpoczął się u nas remont właśnie tego pokoju, w którym siedzę. Zrobiła się w domu, wiadomo, remontowa, napięta atmosfera. Zrobiło się ciasno, bo rzeczy stąd trzeba było wynieść do innych pomieszczeń i zrobiło się ciasno. Kompletnie nie miałam technicznych możliwości na nagrywanie. Także praktycznie no, cały ten miesiąc to taki był remontowy, ale jeszcze wtedy mnie wena nie opuściła, bo postanowiłam skończyć narzutę, którą pokazywałam, kwadraty, które pokazywałam w którymś poprzednim vlogu. Narzutę y, słusznych rozmiarów, ponieważ miała być to narzuta na łóżko sypialniane. Plan się zmienił. Będzie to narzuta, ale na ten narożnik, który tu widzicie. Z tym narożnikiem to też wyszły cyrki, bo zamówiliśmy narożnik w kolorze butelkowej zieleni. Takiej właśnie ciemnej jak ten mój fikus, ciemnej butelkowej zieleni, żeby mi pasował do moich kwiatków <laughs> narożnik. I poza tym, żeby był ciemny, żeby mi go dzieci zaraz nie zapaprały. I przyjechał. Zorientowaliśmy się dopiero, jak został wniesiony ten narożnik i przyjechał najjaśniejszy beż, jaki był możliwie dostępny w sklepie. Najjaśniejszy. Z dwójką malutkich dzieci. Jasny narożnik, to zaraz są plamy i inne różne atrakcje. Zresztą on już jest w niektórych miejscach zapaprany. No i trzeba było zmienić plan. I te wszystkie kwadraty, które zrobiłam, które jeszcze musiałam dorobić właśnie pod wymiar tego narożnika, yy, zawzięłam się i zrobiłam właśnie do, w październiku. I mam tutaj w tej mojej słusznej reklamówie na ścisk wsadzone kwadraty. Naprawdę pościskane one są.
Tych kwadratów jest sto siedemdziesiąt trzy. sto siedemdziesiąt trzy kwadraty. Mam jeszcze do zrobienia dwa. Dwa kwadraty. Na tą okoliczność y, pruję sweter, który zrobiłam właśnie z włóczki, którą między innymi użyłam tutaj w tych kwadratach, bo używałam tu dwie włóczki, dwie estońskie, dwa estońskie rodzaje włóczek, których niestety nie ma w moich sklepie, w moim sklepie jeszcze. Może kiedyś, kiedyś się pojawi. Ale to już takie rzadsze włóczki i no, na razie ich nie ma. Tu użyłam włóczek, włóczek A D Long, estońska wełna i Midara Wool Jazz. I te włóczki są wełniane. Jest to sto procent owcza wełna, gryząca, szorstka, pachnąca lanoliną i jedna i druga włóczka. I żeby zrobić jeszcze, dorobić kwadratów pod wymiar tego mojego narożnika, musiałam spruć sweter, który zrobiłam jeszcze jak byłam w ciąży z synkiem. Ten sweter jest zrobiony szydełkiem, bardzo prosty sweter, od góry robiony raglanem z włóczki Midara Wool Jazz. Nosiłam go sobie tak po domu. No akurat nie są to jakoś tam nie wiadomo jakie moje kolory, ale po domu lubiłam ten sweter bardzo nosić. I teraz, żeby dorobić tych kwadratów, trzy jeszcze muszę, przepraszam, dwa jeszcze muszę zrobić. I właśnie musiałam podpruć rękaw. Także zmieniła się trochę narzuta, szczególnie kształt, bo teraz będzie ta narzuta w kształcie litery L. Dorobić tych kwadratów musiałam. Na pewno, na pewno zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Miałam trochę problem, bo chciałam połączyć te wszystkie kwadraty jednym kolorem włóczki, ciemnym kolorem, jakimś czarnym albo grafitowym, ciemnym szarym i nie było akurat dostępnych w innych sklepach dziewiarskich, w innych pasmanteriach internetowych. Przeszukałam i nie było takiej ilości jednokolorowej czarnej włóczki A D Long i z pomocą przyszedł mi jeden, jedna relacja z targów i tam było takie stoisko z polską owczą wełną z Tatr. Tatra Wool się nazywa ta wełna i ja kupiłam sobie właśnie, bo stwierdziłam, że przecież to jest wełna taka żywa jak te moje A D Long, ale ta jest żywsza, ta jest jeszcze, jeszcze bardziej drapiąca, prawdziwa, taka naprawdę konkretna wełna. Gdzie ja mam ten motek?
Przewinięty. Przyjechały mi one w takich preclach. No, a tutaj, dobra. Zamówiłam kilogram na łączenie tych wszystkich kwadratów i na obrobienie tego, tej wielkiej narzuty naokoło. Przywinęłam jeden motek właśnie w taką kuleczkę i jak widzicie, jest to naprawdę, nie wiem, to chyba już drapie przez ekran, bo ma tutaj sporo takich włosków owczych. Jest to niefarbowana, żywa, lekko skręcona wełna. Mniej więcej grubością będzie mi pasować do mojej tutaj narzuty. Pachnie lanoliną, chociaż ten zapach jest nieco inny niż tamta, niż te. Te są takie, tak estońsko pachną, <laughs> a te polsko. I co? I będę robić ten, yy, tą narzutę na narożnik, żeby ożywić trochę to pomieszczenie, no ale przede wszystkim nie ukrywajmy, żeby zabezpieczyć przed tymi wszystkimi ciapcianiami, łapkami <laughs> moich dzieci i śliną cieknącą i w ogóle wszystkimi takimi atrakcjami. Także będzie tutaj narożnik i na pewno będzie tutaj narzuta na kolorowa i na pewno to zobaczycie. Zawzięłam się, trzaskałam te kwadraty jeden za drugim i mam sto siedemdziesiąt trzy kwadraty. To naprawdę jest dużo. Naprawdę już mi trochę obrzydły te kwadraty, ale robiłam je, żeby coś w tym remoncie robić, zawzięłam się i zrobiłam. Jeszcze taką rzeczą, którą zrobiłam na początku października, kiedy nie opuściła mnie jeszcze wena twórcza, jest balaklawa. Kiedyś obiecałam komuś na Instagramie, że zrobię balaklawę, czyli taką kominiarkę, którą, na którą teraz przyszła moda. Znaczy teraz, ona już tak kilka lat trwa ta moda. Wiem, że nie każdy lubi takie coś. Ja na przykład no, nie, nie przepadałam za bardzo za takimi kominiarkami, bo ja lubię czapki, lubię opaski i mi one w zupełności wystarczają, ale wiem, że są osoby, które nie cierpią czapek. Mam co najmniej kilka takich koleżanek, że one nie cierpią czapek i znajomych, już dorosłych, w słusznym takim dojrzałym wieku. Nie cierpią i nie noszą czapek, noszą tylko kaptury, nawet w ciężkie mrozy. I myślę, że taki, taki komino kaptur, taka kominiarka właśnie dla takich osób może być, bo nie lubią, jak im coś tam przyplaszcza fryzurę, nie lubią tego uczucia ścisku na głowie i to jest taka rzecz, którą właśnie można zamiennie nosić. Wygląda ona tak. No jest to taki, taka specyficzna robótka. Myślę, że nie każdy lubi, nie każdy będzie chciał nosić takie coś. Cieplutkie, mięciutkie. Wykonałam to włóczką, już Wam tutaj mówię.
która przyjechała gdzieś właśnie we wrześniu czy w październiku, Gazal Alpaka R. Jest to taka włóczka, którą znacie pod marką Drops, Drops R. Jest to dokładnie ten sam rodzaj dmuchanej włóczki, czyli taki siatkowy rulonik opleciony cienkimi włoskami. Włóczka kompletnie niegryząca, włóczka przemiła w dotyku. No ona, ona nie gryzie, ona naprawdę jest tak przyjemna. Kto miał do czynienia z włóczką R, ten wie. Skład fajny, bo dwadzieścia osiem procent poliamid, czternaście procent Super Wash Merino e, wełna, pięćdziesiąt osiem procent Baby Alpaka. Także bardzo delikatna, fajna włóczka. pięćdziesiąt gram, sto pięćdziesiąt metrów, kolor siedemdziesiąt trzy, gdyby ktoś był zainteresowany. Na to zużyłam prawie trzy motki i gdzie to jest? Oj, mi tu spadło. Pod tapczan. I o, zostało mi z tego trzeciego motka tyle, także dwa i pół motka. Jest to bardzo cieplutkie. Myślę, że do skórzanej kurtki, do płaszczyka fajnie będzie to się prezentować, ale nie każdy lubi, wiem, że nie każdy lubi taki styl. Balaklawa jest nie dla każdego. Ja sama się myślę, żebym nie zdecydowała. Gdybym nie, nie obiecała kiedyś na Instagramie, no to bym się nie zdecydowała na noszenie, ale jak już zrobiłam, no to może będę nosić. Kiedy ja to nagram? Naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem, bo troszkę mi się życie pokomplikowało. Ostatnio wylądowałyśmy z córcią dwa razy w szpitalu i to nie takie jakieś sprawy grypowe, przeziębieniowe, infekcjowe, tylko takie poważniejsze rzeczy. No i mnie to totalnie rozmontowało. Nie miałam w ogóle głowy na jakieś tam dzierganie, nawet nie wzięłam nic do tego szpitala, żeby podziergać, nie miałam kompletnie głowy. Yy, jeszcze, jeszcze nie doszliśmy do siebie po tym i nie wiem, kiedy będę to nagrywać. W ogóle dajcie znać, czy byście chcieli taki projekt na moim kanale. Myślę, że jest fajny, bo jest ścieg ładny, bardzo prosty, ładny ścieg przypominający druty, przyjemna, ciepła włóczka. Postaram się jakoś zaplanować, ale naprawdę teraz dużo rzeczy nie zależy ode mnie. W każdej chwili mogę wrócić do szpitala i znowu naobiecuję i, i, i nie wywiążę się, a bardzo się źle z tym czuję, że już obiecałam opaskę, mitenki właśnie ściegiem jarzębinowym i no i nie dotrzymałam słowa, bo no niestety życie i problemy pokonały tutaj mnie i moje plany.
Coś musiałam dziergać, bo mam zobowiązania wobec pewnej firmy i w ramach współpracy zrobiłam ten piórnik, który powstał we wrześniu. Bardzo fajnie mi się on sprawuje na moje szydełka. Do autka wsadzam sobie właśnie do piórnika wszystkie moje szydełka, nożyczki, znaczniki, igłę i mam tu. Bardzo jestem z tego zadowolona. I w październiku powstał tutorial na takie ozdobne dynie. Ja wiem, że na polskim i zagranicznym YouTubie jest tego bardzo dużo, takich tutorialów, ale ja jeszcze nie miałam swojego, a takie dynie chciałam mieć, bo mi się one podobają, taka jesienna ozdoba. W trzech rozmiarach. Najmniejszy, średni i największy. W filmie jest graficzny schemat na te dynie, konkretnie wypisana liczba oczek, liczba rzędów i wszystko podane jak na tacy. Zrobiłam je włóczką Opus Doris i włóczka akrylowa, która posiada takie różne włoseczki i ona naprawdę nieźle przypomina wełnianą włóczkę. Bardzo mi się podobał ten efekt. Podoba mi się efekt, mimo że jest to akryl, to podoba mi się właśnie, jak fajnie udaje włóczkę wełnianą. I takie dynki ostatnio porobiłam. Na sobie mam sweterek jarzębinowy Rowanberry, który możecie już też znaleźć na moim kanale. Widziałam kilka pięknych sweterków, bardzo fajne powstały. No i cóż, no i tak naprawdę, jak widzicie sami, nie mam zbyt wiele do pokazania. Mogę tylko jeszcze troszkę wspomnieć, że dużo się działo ostatnio w moim sklepie, bo przyjechało sporo, sporo nowości i jeszcze przyjedzie. Przyjechały włóczki marki Phildar, takie z lepszym składem, naturalne, w większości naturalne włóczki z kaszmirem, za chwilkę pokażę. Przyjechały włóczki takie nieco tańsze, marki Papatia i jeszcze przyjadą niedługo trzy włóczki marki Drops, także bardzo się cieszę. Włóczki już dobrze znane, już one są na rynku polskim, ale ja jeszcze po prostu nie miałam ich w sklepie. Będzie to włóczka Drops Brushed Alpaca, Melody i nie pamiętam. Nie pamiętam trzeciej, ale mm, pokażę. A jeszcze ku mojemu zaskoczeniu pokażę Wam takie <laughs> moje jedno wielkie zaskoczenie, co do nas przyjechało. Największa włóczka, jaką mam w sklepie. Naprawdę, największa włóczka, włóczka Papatia Big Twist. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Tak dla porównania, tu jest Drops Alaska.
A tu jest najmniejsza włóczka, jaką mam w sklepie, też nowość. Włóczka Firda, Phildar Phil Lane Cashmere. Zamawiając tą włóczkę Papatia Big Twist with Wool, naprawdę nie spodziewałam się, co, co do nas przyjedzie, że taki potworek przyjedzie. Ona w dwustogramowym motku ma pięćdziesiąt metrów, osiemdziesiąt procent akryl, dwadzieścia procent wełna. I to jest naprawdę włóczka grubości moich palców. Naprawdę ona jest <laughs> grubości moich palców. Świetnie będzie się nadawać na narzuty, na pledy. Bardzo jest taka mięsista, ładna, nawet trochę melanżowa. Ja ją widzę właśnie na narzuty, pledy, poszewki na poduszki. Szczególnie takimi warkoczowymi wzorami. Jakoś mi się tak widzi, że bardzo fajnie by wyglądała. I to jest, to jest zaskoczenie, naprawdę zaskoczenie, co to do mnie przyjechało. A to, to maleństwo, zobaczcie, to jest włóczka z kaszmirem. Miękkość niesamowita, tak cudownie miękka. Phildar Phil Lane Kashmir, osiemdziesiąt procent wełna. Nie wiem jaka wełna, ale mam wrażenie, że to jest wełna merino, bo nie gryzie w ogóle. dwadzieścia procent kaszmiru. Kaszmir, czyli wełna kóz kaszmirskich pochodzących. Jest to rasa takich wytrzymałych bardzo na zimno kóz pochodzących z górskich rejonów Chin i Mongolii. Dokładnie najlepszy kaszmir pochodzi z puchu tych kóz, czyli tej dolnej warstwy, z podszerstka. I wtedy jest najdelikatniejszy. On jest wyczesywany ręcznie, ten puch, dlatego jest to tak droga wełna, najdroższa, jedna z najdroższych. Bardzo miła w dotyku, delikatna, no taki luksusik w rękach mam. I właśnie już takie, takie włóczki też pojawiają się w moim sklepie. Pojawiła się również piękna, cieniowana, kit silkowa wersja włóczki, yy, wersji Kid Silk, ale jest to marka Rico Design Essential Super Kid Mohair Love Silk Print. Kto taką nazwę wymyślił, nie mam pojęcia, ale chyba mu się nudziło. Taki piękny, cieniowany moherek na szale, sweterki piórkowe, no cudownie, chusty będzie się prezentować. I przyjechała jeszcze taka nowość fińska, fińska włóczka marki Novita Seven Brothers. Być może już kojarzycie, jest to włóczka o składzie siedemdziesiąt pięć procent wełna, dwadzieścia pięć procent poliamid, sto gram dwieście metrów. Bardzo fajna włóczka, dobrze skręcona, konkretna, bardzo fajna włóczka. Jeszcze tam kilka innych, ale nie będę tutaj zasypywać Was informacjami o tych włóczkach, tylko tak z grubsza chciałam powiedzieć, że wchodząc na mój sklep zajrzyjcie w, yy, ojejku, w zakładkę, o, zabrakło mi słowa, w zakładkę nowości, bo tam jest sporo zarówno włóczek, jak i też fajnych akcesoriów też, yy, które być może jeszcze brakuje Wam w domku. No i to chyba by było tyle. Tak jak mówię, nie wiem, jakie będą plany na przyszłość, bo niemoc mnie taka ogarnęła, że coś strasznego. Przeważnie mi przychodziła taka niemoc pod koniec roku, a tutaj jest listopad, a ja już, ja już, ale no to wiadomo, wynika z tych różnych takich przykrych przeżyć szpitalowych, no i, i właśnie z tego to wynika. Także nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja będę teraz dziergać, co ja będę robić. Mm, no może mi trosz, też podpowiecie, co byście chcieli. Czy podoba Wam się ten w ogóle komin, kominokaptur? Mi się wydaje, że fajnie wyszedł. Czy byście nosili takie coś? Wygląda naprawdę, jakby to było na drutach robione. Fajnie to wygląda. A szydełkiem. Jest szydełkiem. Także dajcie mi znać, co dziergacie sobie teraz. Być może coś z mojego, moich filmów, albo niekoniecznie. Może mi jakieś tam inspiracje podsuniecie. Także żegnam Was. Nie wiem na jak długo, nie wiem co dalej będzie, ale chociaż cieszę się, że się udało tutaj razem z Wami troszkę spędzić czasu. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia do następnego.